Zapraszamy na streama.
Planszowe Bestie.
Halo, halo, najpierw nas słychać, teraz będzie nas widać. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Planszowe Bestie, dzisiaj już w pełnym wydaniu. Teos, Paulina i Łuczu. Dzisiaj mieliśmy wielką przyjemność zagrać dla was w grę Wsiąść do Pociągu Europa, piętnasta rocznica. E, grę, bo w sumie się nie pochwaliłem przez te dwa materiały, które wcześniej nagraliśmy, czyli zasady i rozgrywkę, e, że gra została wygrana w konkursie Antyradia, na, w konkursie organizowanym przez Antyradio podczas pasma Lokomotywa, także udało się bardzo fajnie.
Już się tyle razy chwaliłeś. Tyle razy się chwaliłeś.
E, tak, hashtag to nie współpraca, hashtag to chwalenie się prezentem.
Hashtag to nie współpraca.
Tak.
E, no i słuchajcie, zagraliśmy sobie...
I w audycji Lokomotywa gra z lokomotywą, hehe.
Mm, ja myślę, że to zasłużył na chasinga.
Wcześniej też było zasłużone, a chyba nie zrobiłeś.
Okej, nie, dobra, kontynuuj, proszę.
Tak jest, więc graliśmy dzisiaj we Wsiąść do Pociągu Europa, piętnasta rocznica i Paulina tłumaczyła grę, więc ja powinienem zacząć, więc zacznę.
Byle jakiego. Tak. Tak, Adasiu, zacznij proszę.
Dobrze, dziękuję. Okej, jeśli chodzi o grę Wsiąść do Pociągu, to podejrzewam, że bardzo wiele osób, dla bardzo wielu osób, aż się stream zawiesił, dla bardzo wielu osób Wsiąść do Pociągu to w ogóle była jedna z pierwszych, jeśli nie pierwsza gra, w którą grali, ponieważ to jest taki już naprawdę klasyk, którego możemy spokojnie wymienić obok takich tytułów jak Catan, jak Splendor, Splendor może mniej nawet, ale no Carcassonne dokładnie.
Carcassonne.
To są takie gry, które, które naprawdę y, mit nieco chwila. Y, Adam, halo, halo? Co, hmm. mamy problemy? To jak tam podgląd?
No właśnie wyłączyłem przed chwilą, ale to już, już sprawdzę.
Aha, to weź włącz. Y, I'm back home, kto wygrał? Aha, Adam. W sensie Lizako napisał, że ja wygrałem, okej.
Aha.
Okay. Pacjent tnie co chwilę. Jak tam to u ciebie sytuacja wygląda na froncie?
No nie, normalnie wszystko.
Okej, to...
Nawet
Y,
Chodź tu.
mam wskoczenie Carlesa tutaj, także nie, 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 jest, jest płynnie.
tak, to... Y, wrzucimy ci, wrzucimy ci trochę internetów, Pacji.
Jest smak.
Więc... Y,
Przyniesiemy do ciebie, jak przyjdziemy na Twilighta.
W wiaderku.
<laughs> tak jest. E, więc jeśli chodzi o Wsiąść do Pociągu, to jest taki naprawdę wielki klasyk, do którego może zasiąść i to można powiedzieć peł- jakby z pełnym przekonaniem każdy. Każdy może zagrać w tę grę, nieważne czy gra w planszówki, czy nie gra w planszówki.
Hmm.
Zasady są tutaj bardzo proste, mamy taką atmosferę naprawdę rodzinną, jeśli chcemy, bo tak naprawdę też możemy zagrać bardziej kompetytywnie, gdzie się właśnie blokujemy, gdzie sobie podbieramy karty, e, ale to tak naprawdę wynika z tego, z kim gramy, kto jaki gdzieś tam styl e, podejmie.
E, więc to na pewno jest bardzo fajne. Mm, jeśli chodzi o Wsiąść do pociągu, tą akurat edycję, e, tą edycję jubileuszową, no to na pewno na uwagę y, przede wszystkim zasługuje tutaj wykonanie, tak? Te wagoniki, to, że one są różne, to tak bardzo wzbogaca w ogóle tę grę, jeśli chodzi o taki aspekt wizualny. E, a te takie miniaturki właśnie na mapie, to, że ta mapa jest tak ogromna, nawet znaczniki punktów są po prostu bardzo, bardzo fajne. Aczkolwiek tutaj z mojej strony, e, gdybym miał tę grę kupić sam, no to muszę z czystym sumieniem powiedzieć, że troszkę, troszkę za dużo ona kosztuje. To znaczy ona kosztuje adekwatnie do tego, do tej jakby mm, wykonania, tak, do tych puszeczek, do tej wypraski, którą chcemy za chwilę pokazać, ale jeśli y, miałbym, jeśli byłbym graczem i chciałbym sobie mm, kupić jakąś grę, no to raczej kupiłbym sobie Wsiąść do pociągu Europę, po prostu zwykły wariant e, i ją po prostu ogrywał, bo tutaj poza tym aspektem wizualnym to, to niczym się ta gra nie różni. Nie ma żadnych jakichś dodatkowych elementów, ma w sobie dodatek, ale jak już rozmawialiśmy przed streamem, ten dodatek jest niepełny, tak?
Niecały.
No.
On jest, on jest częściowo dodany.
Po prostu karty, nie?
E, tak jest, więc tutaj, e, więc tutaj jeśli miałbym wybierać, no to patrzyłbym bardziej, myślę, ekonomicznie.
Z dodatku.
Z drugiej strony, jeśli ktoś jest turbofanem pociągów i y, rzeczywiście zbiera kolekcję różnych map, e, różnych, e, różnych wariantów, no to na pewno to jest taka rzecz, którą, którą chciałbym mieć w kolekcji e, i która będzie pięknie się prezentowała na półce, bo e, sama <clears throat> same pudełko jest ogromniaste, no wykon jest po prostu świetny.
Mhm.
Lizako pisze overproduced i ja bym się przychylił do tego, że rzeczywiście ona jest po prostu mm, jest pięknie wydana, ale, ale, ale no ja bym się nie zdecydował na taki zakup z mojej strony.
Mm.
Poza tym same pociągi, no bardzo, bardzo przemyślana gra, e, taka po prostu właśnie mechanika losowości, jeśli chodzi o wybieranie tych kart, czy nam siądzie, czy nam nie siądzie, co się pojawi na rynku, jakieś tam elementy strategiczne możemy podejmować i tutaj Teos bardzo fajnie zaprezentował razem z Pauliną, gdzie mnie tam blokowali, e, no ale to też pokazuje, że nie da się w pełni zablokować, o czym też mówił Teos jeszcze podczas rozgrywki, że gdyby się poświęcił na blokowanie mnie, to tak naprawdę prawdopodobnie nie wykonałby swoich celów, tak?
Mhm.
Albo te cele byłyby utrudnione, więc tutaj nie, nie ma tej kontroli takiej, takiej, takiej na pewno w stu, w stu procentach. Z mojej strony gra jak najbardziej do polecenia, e, bardzo chętnie do niej zasiadam, a teraz jak mamy tą piętnastą rocznicę, to, e, to też pewnie gdzieś tam czy rodzinnie, czy ze znajomymi e, też będziemy ją ogrywali właśnie w tej formie. No ale mm, przykład nasz jest taki, że wcześniej mieliśmy bardzo długo Wsiąść do pociągu Europa, to była jedna z pierwszych gier, które kupiłem e, i jak tylko dostaliśmy ten egzemplarz, no to Europę po prostu przekazaliśmy Kindze, bo ona nie miała żadnego egzemplarza, więc też nie widziałem sensu trzymać obu tych gier e, u siebie, nie?
No tak, tak.
Myślę, że tyle z mojej strony.
Mhm. Dobra. Jeżeli chodzi o Wsiąść do Pociągu edycję jubileuszową, ja się tutaj przychylam do tego, że gdybym miał grać tak, też bym grał po prostu w grę podstawową i, i kupiłbym sobie grę podstawową. Zresztą ja mam e, podstawkę Europy swoją i, i, i na pewno nie zamierzam się jej pozbywać i, i chyba faktycznie musiałoby mi się po prostu mm, przyfarcić tak jak Adasiowi, że, że musiałbym e, wygrać, e, po prostu dostać ją za free, żeby, żeby po prostu pozbyć się tej podstawki. E, może być to fajny hint, jeżeli wiecie, że ktoś jest fanem pociągów mimo wszystko i dużo w nie gra, bo, bo przypuszczam, że jeżeli ktoś dużo gra, to no, moje chociażby pociągi są dosyć mocno już spracowane e, i w tym momencie, jeśli, jeśli macie po prostu takiego fana pociągów, można faktycznie mu dać taką wersję e, wyjściową, tak, żeby, żeby zastąpił sobie w kolekcji tą, tą e, wersję jakąś taką już e, spracowaną, tak, pierwszą. Jeżeli chodzi o, o to, co ona zawiera, tutaj już wspominaliśmy, że, że zawiera tylko i wyłącznie karty pociągów, e, przepraszam, karty biletów z dodatku Europa dziewiętnaście dwanaście, natomiast w tym dodatku zwykłym e, znajdują się jeszcze takie moduły jak składnice, jak magazyny, tutaj tego nie ma. Więc, więc ja przyznam szczerze, nie jestem fanem tego, tego dodatku, jeżeli chodzi o te moduły magazynów i składnic, ale bilety moim zdaniem są obowiązkowym, takim must have'em, bo jednak tych biletów w podstawce Wsiąść do Pociągu Europa jest no, na tyle mało, że, że, że zaczyna ich brakować, przynajmniej jeżeli chodzi o te długie niebieskie trasy, tak, których jest tam chyba tylko sześć, o ile dobrze pamiętam, w podstawce. Także, także tutaj ten dodatek przede wszystkim rozszerza, rozszerza te długie trasy, co już jest właśnie dużym, mocnym punktem. I, i no tak, fajne wykonanie, ale właśnie gdybym miał kupić grę do grania, to zwykła podstawka. Jeżeli miałbym myśleć właśnie o jakimś prezencie dla kogoś, to wtedy rozważałbym tę edycję jubileuszową.
Ja jeszcze tylko jedną rzecz wtrącę. Nie wiem, czy chciałeś to powiedzieć, czy nie, jeśli tak, to przepraszam, ale e, tutaj warto też zauważyć, ja tego u siebie nie powiedziałem, mm, że e, graliśmy dzisiaj w trzy osoby i rzeczywiście tego miejsca na planszy było bardzo dużo. I ja przypominam sobie naszą rozgrywkę w Twojej Kraje Północy, gdzie ta gra właśnie na trzy osoby, na dwie osoby skaluje się dużo, dużo lepiej, no bo jest do tego przeznaczona jakby.
Mhm. Mhm.
E, a tutaj rzeczywiście mimo tego ograniczenia, że jeśli jest podwójna trasa, jedną wybudujemy, druga jest zablokowana, to i tak jest się gdzie ganiać. Druga sprawa też jest taka, że każda gra będzie troszkę inna, bo też zależy, jaki ten długi bilet, jeśli dobierzemy, bo może się okazać, że wszyscy będziemy mieli bilety na przykład na wschodzie, tak? I wtedy ten zachód będzie w ogóle nie, nieogarnięty, albo będzie jakiś tylko...
Nie, jeżeli masz długie bilety, to one są na tyle porozrzucane, że nie jesteś w stanie tylko jednej części planszy zakopać.
No okej, jednej części nie, ale...
Chyba że, chyba że na dwie osoby, to może się tak trafi, że faktycznie gdzieś tam powiedzmy tymi małymi biletami spowoduje, spowoduje się e, jak gdyby tak, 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 że będziecie się blokować nawzajem, natomiast przy tam od trzech graczy w górę już nie ma, nie ma szans, żeby chociażby te długie trasy jak gdyby pokrywały się jakoś tam bardziej.
Mhm. Mhm. Zatory jakby, tak? Mhm. Mhm, okej.
E, nie no, bo przerwałem ci, nie wiem, czy chciałeś jeszcze, e, bo tak, to był jak gdyby drugi, e, druga część mojej wypowiedzi, bo to, co jak gdyby Wsiąść do Pociągu edycja jubileuszowa, to Wsiąść do Pociągu edycja jubileuszowa, a, a osobna kwestia to jest po prostu Wsiąść do Pociągu Europa jako, jako taka.
Okay. Nie, ja skończyłem, sorry, sorry, nie, nie, no.
E, tak, to jest gra, która jest absolutnie przyjemna, ta święta trójca, tak, czyli Catan, Carcassonne i Wsiąść do Pociągu Europa, właśnie jeśli chodzi o takie gry proste, e, gry gatewaye, które, którymi wprowadzamy nowych graczy, którzy nie mają zielonego pojęcia, że istnieją gry planszowe, e, i mogą, e, i mogą po prostu siąść, możemy wytłumaczyć im zasady w pięć do dziesięciu minut, e, i mogą, e, może niekoniecznie grać kompetytywnie od samego początku, e, ale na pewno nie będzie tutaj tak, że, że, że kogoś jakoś tam na tyle mocno rozjedziemy, że go zniechęcimy do, do kolejnych partii. Ja moje Wsiąść do Pociągu to też była jedna z pierwszych gier w mojej kolekcji i w ogóle pierwszą partię zagrałem z moją świętej pamięci babcią, która wtedy już była po osiemdziesiątce i ona bez problemu po prostu też ogarnęła, ogarnęła zasady i, i, i po prostu dała radę dała radę w to zagrać, więc świetna, świetna pozycja, jeśli chodzi o tytuł familijny, nawet ogranie z seniorami i to takimi starszymi seniorami doskonale się sprawdza. To, o czym mówił Adaś, czyli kwestia blokowania się. Tak, się, Wsiąść do Pociągu Europa trochę gorzej się skaluje na mniejszą ilość graczy. Niby blokowanie tych tras jest takie, że no da się, da się objechać dookoła. Jeżeli, jeżeli gramy w cztery pięć osób, jest tutaj mimo wszystko dużo większy ścisk, dużo szybciej nam schodzą dworce chociażby, dużo ostrożniej realizujemy swoje bilety, nie ma takiego hordowania, takiego gromadzenia tych kart po prostu z wagonami, po to, żeby wyskoczyć, wyskoczyć i realizować te najdłuższe trasy, które są najbardziej punktowane, niezależnie od tego, czy nam pasują do biletów, czy nie. I tutaj jest taka trochę przypadłość, ja już o tym zresztą mówiłem, chociażby jak graliśmy w Takenoko, gdzie ja widzę po prostu mm, pewne schematy, którymi się gra we Wsiąść do Pociągu. Widzę to, jakie bilety należy pobierać, jakie bilety trzeba sobie po prostu kombować. No, dzisiejsza partia zresztą pokazała, że gdybym ja się skupił na blokowaniu Adasia, to wygrałaby Paulina.
Mhm.
Gdybym, Gdyby Adaś nie zrealizował najdłuższej trasy, to znaczy inaczej, gdyby Adaś nie pocisnął po prostu w takim endgame'ie, żeby, żeby przyspieszył koniec gry, to ja byłbym w stanie na przykład być może tutaj dołączyć sobie.
Mm.
Miałem jeszcze też y, kilka kart na ręce, zresztą no cztery, cztery wagony niewykorzystane, także no y, też myślałem po prostu, że, że trochę więcej punktów zdobędę, więc wtedy też byłaby szansa, że ja bym wygrał, tak?
Mhm.
Więc tutaj jak gdyby mm, szliśmy do samego końca łeb w łeb i, i, i tak naprawdę, no to jest... Y, trzeba też troszeczkę troszeczkę myśleć do przodu, kontrolować to tempo gry, patrzeć właśnie, ile pozostali gracze mają, mają jeszcze, mają jeszcze wagonów, tak, w swoich zasobach, ile mają kart na ręce, żeby też sobie mniej więcej szacować, czy właśnie nagle w dwie, trzy tury doprowadzą do tego, że, że, że wyłożą po prostu bardzo dużo wagonów na planszę, tak? Także tutaj gra się po kilku partiach bardzo mocno schematycznie.
Mhm.
Natomiast, natomiast jest to gra, która ma absolutnie fajny feeling, jest absolutnie przyjemna i, i ja po prostu, mimo tego, że, że kminię i, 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 i tutaj staram się jakoś tam, e, staram się jakoś tutaj liczyć, szacować prawdopodobieństwo, to i tak finalnie kończy się na tym, że, że dobieranie biletów to, to jest, to jest takie push your luck i z jednej strony masz takie y, momenty euforii, kiedy dociągasz dwie lokomotywy w ciemno, a z drugiej strony masz takie momenty po prostu, gdzie dobierasz kartę jawną i wychodzi lokomotywa, a potem bierzesz drugą jawną i wychodzi druga lokomotywa i, i plujesz sobie w brodę, więc, więc no jest to, jest to naprawdę bardzo, bardzo przyjemne.
Mhm.
No i to jest gra, do której ja mimo mojego raczej takiego, powiedziałbym, zaawansowania, tak, czy, czy raczej takich preferencji gry e, trudniejszych, ja raczej nie odmówię partii we Wsiąść do Pociągu Europa, nie?
Mhm.
Po prostu bardzo, bardzo fajnie się przy tym bawię, mimo tego, że, że ta gra już ma lat y, X.
Tak. piętnaście co najmniej.
No, piętnaście, tak.
<laughs>
Chociaż sprawdzaliśmy, że ta, ten jubileusz już trochę był temu.
Jeżeli chodzi, tak, jeżeli chodzi o Wsiąść do Pociągu Europę, zostały wydane w dwa tysiące piątym roku.
Tak.
Podstawka, czyli U S A, e, która moim zdaniem jest no, średnia. Tam nie ma dworców, nie ma promów, nie ma tuneli.
Tuneli.
E, poza tym, jak gdyby cała mechanika gry jest, jest doćka w doćkę. Wydaje mi się, że jest dużo, dużo prostsza i przez to zbyt prostsza, a tutaj te rzeczy, jeżeli chodzi o Europę, tylko troszeczkę utrudniają, troszeczkę komplikują, ale sprawiają, że ta gra jest dużo ciekawsza niż, niż właśnie ta wersja, ta wersja U S A.
Chociaż U S A zdobyły Spiel des Jahres, no a Europa już nie,
Mm.
Mhm.
nie? No. Ale to tak jeszcze na zakończenie w ogóle, bo ta cała trójca, czyli Catan, no to jest Spiel des Jahres tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, Carcassonne to jest Spiel des Jahres chyba dwa tysiące jeden i Wsiąść do Pociągu to jest Spiel des Jahres dwa tysiące cztery czy pięć. Także no.
Eee, ja jeszcze cię pociągnę lekko za język, bo pamiętam, że do twojej Europy miałeś taki dodatek z ufokiem i z czymś jeszcze. Alvin i...
Tak, Alvin i Dexter.
O właśnie.
Tak, są dwie figurki.
To powiedz dwa słowa.
Tak, to są, e, to są dwie figurki, które też wchodzą na planszę. Kurczę, już teraz nie pamiętam, jak one dokładnie, ale tam zdobywa się też dodatkowo, bo tam są takie małe karty kwadratowe, które się też zdobywa przez całą grę e, i tam te karty pozwalają właśnie na ruch tymi figurkami i one tam po prostu, e, kiedy ten Alvin, czyli ten, ten ufoludek, albo Dexter, czyli ten dinozaur taki,
Mm.
A, właśnie dinozaur.
trafiają gdzieś do jakiegoś miasta, to wtedy w, do tego miasta chyba nie można budować połączeń, czyli to są takie po prostu tymczasowe blok-
Mhm. Blokery.
Mhm.
blokery i chyba, z, chyba kosztem kart tych kolorowych wagonów, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale zdobywa się właśnie możliwość ruchu i zdobywa się, zdobywa się te karty odpowiadające tym figurkom i też potem chyba na koniec gry zdobywa się punkty za to, chyba kto najczęściej nimi ruszał, czy jakoś tak, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale wiem na pewno, że wchodząc na, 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 jakieś, na jakieś pole, e, blokują możliwość e, budowy do, do tego pola.
Mhm. Mhm.
E, no ale jak już tak właśnie ciągniesz, to to chociażby jeżeli mówimy tutaj o grze dla, polecanej dla mniejszej ilości osób, czyli dwie i trzy, no to Wsiąść do Pociągu Kraje Północy, tak?
Tak.
Czyli, czyli Nordic Countries, e, fenomenalna, to jest po prostu samodzielna podstawka do trzech osób, wagony też w innych kolorach niż w podstawce, więc można je sobie, można je sobie po prostu połączyć, wymieszać i tak dalej.
Mhm.
Mamy tutaj jak gdyby dowolność, żeby sobie to skustomować. I, i tam są oczywiście specjalne zasady, bo tam chociażby lokomotywy troszeczkę inaczej działają w tej grze, ale sama mapa jest dużo, dużo po prostu fajniej przeskalowana na, na tą mniejszą liczbę graczy, nie?
Mm.
Eee, tyle z twojej strony?
Tak, tak.
Okej. Tutaj jeszcze dziękuję bardzo podróże przez planszówki, świetnie się oglądało, dziękujemy, e, że, że byliście z nami. E, Grom pisze, że e, da, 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 rozumie chyba dlaczego to tak popularne jest, a jednak po chwili zastanowienia nie do końca, e, bo dla Amerykanów oni nie ogarniają. E, I Lizako napisał, wybaczcie, lecę pytać Łukiego, kiedy mój Wiedźmin, miłego wieczoru, e, i leci oglądać planszowe newsy na YouTubie, więc czekamy na briefing Lizako e, po na Discordzie, co tam ciekawego się dowiedziałeś.
Mm.
I Grom napisał, że twój Wiesiek na jego stole jest.
<laughs> Maybe, maybe.
<laughs> Okej. Paulina.
<clears throat> No, już za wiele do dodania nie mam w sumie.
Ale tak, jeśli chodzi o samą grę Wsiąść do Pociągu Europa, już teraz jakby odsuwając tą edycję jubileuszową, to ja bardzo lubię tą grę. Jest no bardzo w moim typie, tak? Familijna gra, szybkie zasady, można w międzyczasie rozmawiać, jeść, pić <laughs> i jest super, także bardzo spełnia jakby moje te takie walory towarzyskie. No jest bardzo przyjemna i dużym plusem jest faktycznie to, że możemy zagrać no praktycznie z każdym. Więc jeśli mamy gdzieś tam parcie, że chcemy z rodzinką pograć i nie wiemy, co im może podejść, spasować, to myślę, że jest to y, warta uwagi pozycja. E, Natomiast jeśli chodzi o samo wydanie jubileuszowe, to ja mam mieszane uczucia, bo z jednej strony podoba mi się to, jak ona została wydana i te puszeczki i tak dalej. Jednak no mnie na przykład boli to, że pudełko jest na tyle niestandardowe, że nie mieści się w półce, a powiedzmy sobie szczerze, że kalaksy są dosyć takim częstym wyborem dla graczy, jeśli chodzi o przechowywanie gier. Mm, więc gdzieś mnie to tam y, bodzie.
Mhm.
Natomiast bardzo na plus są te wagoniki, które no, nie są takie zwykłe w jednym kolorze dla danego gracza, tylko nie dość, że są w innych kolorach, to i reprezentują inny tam typ, nie wiem, czy to dobrze mówię, ale ty, inny typ kolei, czy tam y, towaru, który jest przewożony tymi kolejami.
Mhm.
E, fajnie, że w, do pudełka mamy dodany ten dodatek, mini dodatek, tą kartę promocyjną, że tu już mamy taki większy jakby komplecik, mamy więcej tych wariantów, możemy pograć y, w różne opcje. Natomiast jeśli faktycznie mamy kogoś, kto jest takim turbofanem, a widziałam na kilku tych grupach facebookowych, że są ludzie, którzy kupują wszystkie możliwe wydania, to dla nich ta edycja jubileuszowa to jest w ogóle wow, wow. Więc hmm. domyślam się, że są osoby, które no chociaż mają w domu tą zwykłą Europę, no dadzą się pokroić, żeby kupić sobie edycję jubileuszową. Chociaż cena jest uh, mocna. <laughs>
E, <clears throat> pokażmy może jeszcze wypraskę, jeśli możesz.
Tak. Adaś jeszcze tu zaprezentuję wypraskę.
O, wow.
No, trzeba było robić zdjęcie wcześniej.
Tam się dzieją cuda. No to poprawimy.
<clears throat>
E, <clears throat> tutaj mamy te mm, duże miejsca właśnie na puszki, <clears throat> plus miejsca na znaczniki punktów. E, więc właśnie bardzo fajnie to jest tutaj skrojone e, i rzeczywiście te karty też bardzo fajnie się tutaj w przegródki mieszczą, więc to też jest warte, tak, warte, warte zauważenia.
Mhm, razem z koszulkami, więc to jest taki spory, spory plusik.
Mhm.
E- I w sumie myślę, czy bym coś jeszcze dodała do tego, co, co już wspominaliście. Ale chyba, chyba nie.
Okej.
Chyba tyle z mojej strony. No, polecam Paulina.
Okej.
<laughs>
Grom pisze, Paulina, pić, jeść nad jubileuszową edycją, auć. <laughs>
No ja lubię jeść. Jak, jak zaczynam używać mózgu, to mi się chce więcej jeść.
No to naturalne, wiesz, energia i tak dalej.
Tak, potrzebujesz ten, potrzebujesz y, paliwa,
Spalanie. Dobrze.
Tak, tak.
czekolady. Y, dobrze.
Nie. Jedzenie, po prostu. <laughs>
<laughs> Okej, e, słuchajcie, recenzecepcja, czyli szybkie podsumowanie podsumowania. Wsiąść do pociągu Europa z, z małym akcentem na edycję jubileuszową. Dla kogo jest ta gra? I tutaj chyba mamy zgodność, że jest to gra familijna, że jest to gra dla szerokiego
Tak.
Tak.
grona, e, zarówno amatorów, czy profesjonalistów, no jeżeli chcą po prostu jakiegoś takiego lekkiego tytułu, w który w godzinkę po prostu rozkładają i, i, i tak naprawdę wyjmują z pudełka i, i, i już, i już grają, to jak najbardziej.
Tak.
E, świetny gateway, doskonale wprowadza się mm, osoby, które nie grają po prostu w planszówki. E, I, i, i zarówno czy granie właśnie z dzieciakami, czy granie z seniorami jak najbardziej tutaj wchodzi w grę.
Mhm.
Si.
Druga sprawa. Co wyróżnia Wsiąść do pociągu od innych tego typu gier na rynku?
Hmm. Hmm.
Bardzo duże pudełko.
No tak, no edycja, ta edycja jubileuszowa, ta, ta rocznicowa na piętnaście lat na pewno, na pewno jakością, tak, swojego wykonania, tą, tą oprawą taką wizualną.
Ja myślę, że wyróżnia to, że tak naprawdę <clears throat> to trochę, co mówiliśmy w poprzednim punkcie, że jest idealnym właśnie takim sweet spotem, jeśli chodzi o,
Mhm.
Mhm.
o, o te wprowadzenie do planszówek.
Mhm.
E, ona nie jest, e, nie można powiedzieć, że ona jest, e, tak.
Jest prosta, ale nie prostacka.
O właśnie,
Tak.
No.
dziękuję, tak, tego mi brakło. Mhm.
Pięknie to jest.
I myślę, że to jest bardzo fajny wyróżnik i dzięki temu też Wsiąść do pociągu jest tak długo na topie i tyle dodatków się do niego e, pojawiło, nie?
Mhm, mhm. No bo sam ten core zasad jest
Mm.
Tak.
banalnie prosty i, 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 i faktycznie, o ile potem już w grze e, mamy jakieś przestoje, tu wydaje mi się, że też czasami dochodzi do takiej sytuacji, że gra się tak na tyle szybko, że jak ktoś tak zacznie jednak, ej czekaj, to ja muszę sobie pomyśleć, sprawdzić jakie mam karty i tak dalej, to ta gra jest wyjątkowo podatna na pytanie nad stołem, ej, czyja tura teraz?
Tak, dokładnie, no.
Tak.
Też sobie o tym pomyślałem, tak.
E, dobra, no i nasza ocena w skali B G G dla Wsiąść do pociągu Europa, edycja rocznicowa.
dziewięć, tak naprawdę jedna z lepszych gier, jeśli chodzi o start dla ludzi.
Mm.
Super bajka.
Mm.
Mhm.
Mhm. Dla mnie podstawka Europy to jest właśnie taki między osiem, osiem i pół a dziewięć, może osiem i pół, już nie przesadzajmy, e, ale ta edycja rocznicowa to będzie pół oczka niżej, bo no, jak gdyby doceniam jakość wykonania, ale sam fakt jak gdyby ceny i tego, że, że ona tutaj nic więcej sobą jak gdyby nie wnosi do samej rozgrywki poza dodaniem częściowym tylko e, małego dodatku, no to, no to tutaj jak gdyby nie jest to, nie jest to warte tej ceny, tak?
Mhm.
Także dla mnie jubileuszowa osiem, Zwykłe pociągi Europa osiem i pół.
Paulina?
To u mnie dosyć podobnie. Dziewiątkę daję za zwykłą Europę, natomiast za jubileuszową osiem.
Mhm. Okej.
Mhm.
Właśnie też jakby za cenę, za, za to wkurzające mnie pudełko wielkościowo i to, że gra w sumie jakoś nie bardzo się no, sama w sobie różni od podstawki.
Mhm. Dobrze, słuchajcie, tyle było z naszej strony. Dziękujemy Wam serdecznie za obecność, za subskrypcję, za obserwację. E, ostatnie końcowe ogłoszenia. E, w piątek będziemy grali na kanale Ogrywamy e, z nimi w grę. Będziemy grali w grę. E, a w niedzielę już na naszym kanale <clears throat> w trójkę się spotkamy na SkyMines. Teos nas pięknie wprowadzi w świat Mombasy w, kom- w kosmosie, e, więc serdecznie, serdecznie Was zapraszamy.
Tak, czyli jak dzisiaj graliśmy w grę pana Muna, to w niedzielę będziemy na tym Munu i będziemy tam wydobywać.
Proszę cię o badumc.
<laughs> Jak sobie życzysz, Paulina? Eee, dziękujemy serdecznie wszystkim. <laughs> Trzymajcie się ciepło, do zobaczyska. I w poniedziałek kolejna edycja Turbo.
Czy my robimy jakiś afterek na Twitchu? Czy jest jakaś wola w narodzie?
Eee,
Jesteście jeszcze, czy ten?
to myślę, że po prostu zakończymy nagrywanie i wtedy się dogadamy.
Dobra, no to zakończymy nagrywkę.
<laughs> Dzięki, papa.
Okej. Na razie, hej.
Ha, papa.
Dziękujemy za streama.
Planszowe bestie.
Zapraszamy ponownie.